W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Nowenna do Najświętszej Rodziny, dzień 9. Boże nasz Ojcze, który jesteś w niebie, polecamy Ci wszystkie rodziny świata i zgromadzenie sióstr Najświętszej Rodziny z Nazaretu. Przyjmij nas w swoją przemożną opiekę i błogosław nam tak, jak błogosławiłeś Najświętszej Rodzinie w Nazarecie. Jezu, Maryjo, Józefie Święty, złączcie nas więzami nadprzyrodzonej jedności, by panowała wśród nas harmonia myśli, woli i działania. Sprawdźcie, by życie nasze było zgodne z przykazaniami Bożymi i z nauką Kościoła. Pomóżcie nam służyć Bogu z większą gorliwością i miłością i przyczyniać się do szerzenia Królestwa Bożego na ziemi. Amen. Stała praktyka cnót rodzi pokój w sercach i umysłach. W domku nazaretańskim panowała zawsze atmosfera najgłębszego pokoju. Jak piękne jest życie chrześcijan, gdy naśladują Jezusa, Maryję i Józefa w ich codziennych wzajemnych kontaktach. Módlmy się o jedność umysłów i serc. Najświętsza Rodzino, błogosław i strzeż wszystkie rodziny świata. Zachowaj je złączone nierozerwalnym węzłem miłości, wierne otrzymanym łaskom i obowiązkom swego powołania. Spraw, aby żyły według prawa i przykazań Bożych, by ich życie było odbiciem Twego życia na ziemi i pozwoliło im kiedyś cieszyć się Twoim szczęściem w niebie. Amen. Błogosławiona Franciszko, módl się za nami. Błogosławione siostry męczennice z Nowogródka, módlcie się za nami. Sługo Boża, siostro Małgorzato Banaś, przyczyń się za nami. Jezu, Maryjo, Józefie Święty, opiekujcie się nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.